Za kierunek tegorocznych wczasów wybrałem Magurski Park Narodowy i Jaśliski Park Krajobrazowy. Przepiękne, nieskazitelne tereny z uroczymi krajobrazami. Nie byłbym sobą, gdybym na wakacje nie zabrał saszetek z monetami w celu propagowania numizmatyki. Być może ktoś znajdzie i zainteresuje się czymś w miarę pożytecznym w życiu. Do tej pory nikt się nie odezwał, kto znalazł na szlaku, ale być może. Uwaga, inicjatywa na szlaku. Łysa Góra, zbieramy na pieczątkę. Zostawiam tu dwie dychy. Nagrałem już w pionie taki filmik, ale jeszcze w poziomie nagram. Spójrzcie, fajnie. Także pozdrawiam tych ludzi, co tu zbierają. Może mnie oglądniecie. I tu znalazłem, na samej górze była złotówka. 91 rok w tym stanie to jest tylko 1 złoty, pamiętajcie. Pozdrawiam i życzę udanej pieczątki. Przyjdę za rok możliwe. W samym sercu Magurskiego Parku Narodowego znajduje się pozostałość wsi Nieznajowa, którą symbolizują drzwi i rozległe łąki i sady, pozostałość po przesiedlonej ludności. Zaczynając codzienne wędrówki i przemierzając PKS-em kolejne odcinki w drodze do szlaku, uświadamiałem sobie, jak piękne są te tereny. Cerkiew w Kotani to dawna łemkowska cerkiew grekokatolicka. Na terenie parku, jak i w otulinie mamy dużo świadectw działalności człowieka związanych z historią tego terenu. W przerwie od przyrody można zwiedzić stary okazały pałac wraz z pięknym parkiem położony w małym miasteczku Dukla na tak zwanym Trakcie Węgierskim. Miejscowość Dukla, jestem na wakacjach, idę na Cergową, zostawię tu kilka saszetek w ramach reklamy. Jak ktoś znajdzie, niech się odezwie. Przebywając w Dukli oczywiście odwiedziłem sobotni targ. Niestety nic ciekawego nie znalazłem. Sama Szwecja. Ktoś był w Szwecji. Co to jest?
Uff, jestem. Cergowa, wieża widokowa, pójdę do góry, jak mi się coś uda nagrać, to wam wrzucę. Wbiegłem tu pod to podejście, ale się trochę przeliczyłem. Także dałem sobie w kość, no ale czasami trzeba. Iwonicz Zdrój. Przepiękny widok z wieży widokowej na Cergowej. No i oczywiście przemieszczamy się dalej z jednej miejscowości do drugiej. Trzeba pamiętać, że te autobusy jeżdżą bardzo rzadko i należy sobie spisać wszystkie rozkłady jazdy. Przepiękna cerkiew w miejscowości Polany. Na szlaku, na wczasach zdarza się przepiękne obcowanie z PRL-em. Gdzie mam iść? Wołosate 61 godzin, Ustroń 100 godzin. No, pomóżcie. Na zakończenie mógłbym Wam jeszcze wiele pokazać, ale nie wiem, czy chciałby to ktoś w ogóle oglądać. Miejsca, które nagrałem rok temu, odwiedziłem również w tym roku, więc nie ma sensu. Wyświetlą się Wam filmy z wakacji z innych lat. I to tyle. Mam nadzieję, że za rok znowu wrócę w te tereny. Bardzo serdecznie dziękuję za postawione kawy podczas moich wakacji Grażynie, Przemkowi, Łukaszowi, Krystianowi, Marlenie, Ewelinie, Kacprowi, Darkowi, Kubie, Anecie. Kogo zapomniałem przeczytać, to bardzo przepraszam.